Zadzwoniłem na sto dwanaście, przyjechali.
Policja przyjechała?
Tak, bo ja wezwałem.
Mhm.
Weszli, popatrzyli, że twarz czerwona, on leży.
To ja muszę kaptur nałożyć, bo ja zaraz będę miał czerwoną od słońca. O, akurat na mnie słońce wali. I zaraz wezwiesz policję.
To może tu.
A może i zaraz tam usiąść. No dobra, to mogę tam usiąść.
Zabrali jego pod rączki, kajdanki nałożyli.
A za co kajdanki?
Że, że piany.
No to trzeba kajdanki.
Alkomat dali.
I dmuchał?
Tak?
I co miał?
No, le, ten policjant nie powiedział, tylko rączki do tyłu powiedział. Zapytał się, ile pił, on chyba tam przyznał się. No i wsiadł do samochodu policyjnego z tyłu, za kratkami. Pojechali na wyższą działkę.
Kurna mać, no. A miało być tak pięknie, miało być malowane już dwa dni. Miało być malowane. Ja, ja zobacz, jak obiecałem, w dwa dni to zrobiłem, pomalowałem.
Tak?
Dla mnie, dla mnie nie było majówki, Krzysztof.
A on nie. A on nie.
Nie było majówki.
On obiecał, że w majówkę będzie malować.
No tak, no.
Ja już myślę, mali, myślę, mali w majówkę. Obiecałeś, rozmawiaj z nim na wyższej działce.
No to gdzie on jest? No to jak wróci, to ja będę z nim rozmawiał. Tam w...
Jak tak będzie dalej, Jacku, to naprawdę ci proszę, zorganizuj brygadę,
No właśnie. No to coś trzeba będzie zorganizować, bo tak nie może być.
która, która naprawdę,
Wejdzie, zrobi to w jeden dzień i tyle.
która, na, o dobrze powiedzieć, wejdzie, za jeden dzień zrobi, szyby poczyści.
Ja tylko poczekam jeszcze, ja jeszcze chcę porozmawiać z Andrzejem. Na cztery oczy. Na ten temat. No i co, on na wytrzeźwiałkę pojechał? A, a nie żal ci?
No pojechał. Żal, ale powiem, co ja...
A no nie mogłeś dać mu szansy?
A ile szansy?
No nie wiem, no tak, ja tylko tak mówię, no.
E, nie, nie dam szansy.
A co, nie chciał malować?
Nie chciał malować.
Powiedział, że nie będzie?
Daj mi odpocząć. A wiesz, czerwony jak burak. A wiesz po czym? Jeszcze raz powtórzę, po alkoholu. A rewizję zrobili w kieszeni, pieniędzy wszystko pozabierali, może do woreczka.
Do depozytu, tak, tak.
No.
A to tobie nie mogli oddać?
Ja nie chciałem.
Nie chciałeś?
Ja nie chciałem, bo zaraz powiem, o, pieniądze. Jego pieniądze, jego sprawa.
Czyli remont pełną parą. O, pełną gębą, tak?
O, pełno gębą.